Ten film zaczniemy od otworzenia legendarnego Stardropa z pięćdziesiątego levelu w karnecie zadymiarskim bez plusa. Niech ta legenda przyniesie mi nową postać, albo dużo kredytów, albo skina. Także legendo, proszę, daj mi coś dobrego. Mm, kliknę. Gdzie mam kliknąć? Tutaj. No i lipa. Trochę szkoda. Legenda to no dobry Star Drop. Ja bym chciał do niego coś więcej niż Star Power do Larry'ego i Loriego, które już mam, no według mnie trochę lepszy. Troszkę szkoda. A skończymy ten odcinek na wbiciu mojego pierwszego tytułu w Brawl Stars. Chcę go wbić już od połowy eventu ym, z tymi jajami. No i na tym filmie właśnie to zrobię. Brakuje mi około dwóch albo jednej i wygranej. Poleć, polecę sobie na solo i... A wyszukam tego jakiegoś gościa.
Angry Ball!
No właśnie chcę grać z Stu, chłopie. Dawaj. On tylko z gadżetem i hiperką jest. Pierwsza runda. Oby była wygrana. O, on ma mityka i już ma wbity tytuł. Ja za niedługo też będę miał wbity tytuł. Dokładniej mówiąc za dwie gierki albo max trzy. Znaczy pod warunkiem, że je będziemy wygrywać. I ogólnie jest taka rzecz, którą ma tylko jedna osoba na świecie w Brawl Stars. Jest to ta ym, kosmiczna sława chyba. Ym, mają tylko jedna osoba na świecie. Na całym świecie mają tylko jedna osoba. Trochę mało.
If only I could feel, feel, feel pain.
No z dwóch stron byłem przybity, że to tak nazwę, no i trochę były małe szanse, zwłaszcza że miałem mało H P. A teraz przeze mnie Leon ma osiem cubów. Ale jesteśmy top cztery. Chłopco kampi. Nie kamp, chłopie. Jo!
Obiję sobie ich, czemu nie?
If only I could feel, feel, feel pain.
Ci co, się teamują chyba.
If only I could feel, feel, feel pain.
No nie wierzę, no z dwóch stron mnie otaczają Leony, które mają niewidzialność, no. Frank jest chyba dość dobry. Ja... Nie, nie zepsuj mi tego, proszę. Po co ulta klikałeś, chłopie? Ty nawalasz jeden atak na jedną sekundę. Znaczy na pół sekundy nawet. Albo jeszcze mniej. Po co ty klikałeś na ulta? Dobra, przynajmniej nie mam pucharków na minusie. Trzeba się postarać o ten tytuł.
Are you crazy?
Pierwsza skrzynka. No chłopie, czemu nie wziąłeś tego cuba? Widzieliście to? Przyszedł obok cuba i go nie, nawet nie spróbował zaatakować. Bez sensu. A, bo on tutaj czeka na kampie, aż ktoś go weźmie, a potem jakiegoś typa zestunuje i go pokona. Na easy. Trochę no-skillowo. Ale nieważne. Ta Colette chyba nie ma teama. Tak, to jest Colette? Tak. Już się jej team zrespił. <clears throat> Bye bye. Chłopco nie bierze cube'ów, no chłopie. Cuby cię ulepszają, tak zwanie jesteś lepszy, sobie wyobraź. Łatwiej pokonasz przeciwników. Top trzy.
Gdzie jest ten pozostały team? Tutaj? Tutaj. Ci tutaj mają mniej cubów, tylko że jak ja w nich wlecę swoim gadżetem i ultem... O, teraz mogę w nich wlecieć. Hop. No bie... Ja, chłopie. Dobra, brawo. I ile doda? Plus sześćdziesiąt. Jeszcze jedna albo dwie rundki. Bo jak doda mi za tą drugą plus sześćdziesiąt, to zostanie mi dwa punkty. A jak według was to szkoda, że z tego legendarnego Star Dropa mi poleciał Star Power. To za niedługo będzie drugi opening legendarnego Star Dropa, tyle że z, za dwadzieścia tysięcy pucharków. Po co idziesz za mną? Idź do tej skrzynki. Chłop nie wie, że cuby go ulepszają chyba. Ale gra dobrze. Mm, tutaj się zrespiłaś, Lili. No chłopie, ja bym jej nie podjeżdżał. Goodbye. Bez sensu zmarnowanie ulta, ale hop i już mam nowego. Idź ta ode mnie.
If only I could feel, feel, feel pain.
Top cztery. Teraz mogę w tego Dynamike'a wjechać. Hop, top trzy. No nie no! Jaki kamper. Tylko nie klikaj teraz ulta, chłopie. Tutaj się zrespi? Tam się zrespi. Dobra, ja swojego teammate'a nie będę zdradzać, także od niego sobie odejdę. Top trzy dalej. Auć. Tam jest Kit. Trochę lipa. Ile on ma cubów? trzy. Dobre! Brawo.
Sigma wykorzystanie ulta. Brawo. Albo już to mam, albo jeszcze jedna gierka. Jest! Trzeci poziom mistrzowski, tak. Tak, w końcu. Mój pierwszy tytuł do zadymiarza jakiegoś Brawl Stars. Nigdy jeszcze nie miałem tytułu na żadnym skąd. Szaleniec, tak, w końcu. Tytuł. No nie, skipnąłem to, ja chciałem screena zrobić. Dobra, to zrobię tutaj. No. O. Teraz to muszę sobie ustawić. W końcu tytuł, szaleniec. Ale się cieszę, jeszcze nigdy nie miałem tytułu, naprawdę. Mój pierwszy tytuł. Jak to? Przecież ja ustawiłem sobie tytuł. Czemu się pokazało bóstwo? Pokazało się chyba bóstwo, prawda? Ja sobie przecież ustawiłem szaleniec. Dziwne. Nawet bardzo. Ale chłopie, masz lagi? Nie no. Gdzie jest mój teammate? Tutaj. Ma trzy cuby. Tutaj ktoś jest? Nie ma. Jest. Nara. Nara. Hmm. Czemu ten tytuł się nie wyświetlił? Top trzy. Piper z dziesięcioma cubami chyba mnie ma na hita. Jeden cios i po mnie. Ja, chłopie. Czemu nie kliknąłeś gadżeta? Bye bye. No nie, Cordelius, jakiś kamper głupi. Aha. Maksymalny poziom mistrzowski. Co, to się nie ustawiło? Ustawiło się, to o co chodzi. Dobra, jeszcze jedna gierka.
Bubble trouble!
Dawaj, chłopie.
Jaki on ma w ogóle profil? dziewiętnaście koła. O, ma trzydziestą na bólu. dwudziestą dziewiątą na Miko. dwudziestą ósmą na Serge'u. Git gracz. Typie, grasz jeszcze czy nie? Gra. Je... No, co jest? Nie wyświetla mi się ten tytuł. Aha, dobra, ja już wiem, bo ja sobie specjalną tą do Stu zrobiłem. Specjalną kartę profilową, dlatego się nie wyświetla. Dobra, to dlatego. Dzięki za ulta. Siema, jak leci? Papa. Co jest na hita? Kto tam jeszcze jest? Shelly. Nie wiem, czy chcę ją podjeżdżać. Dobra, zaryzykuję.
Meow meow meow
Ja, Edgar się przestraszył chyba Amber z zeroma cubami, posiada-, posiadając pięć czy tam sześć cubów. Dobra, to jak Edgar nie chce, to ja porobię. On chyba też nie ma teammate'a. Ma Kita z sześcioma cubami. Muszę się uleczyć. Dajcie się obić.
Meow meow meow
Jeden hit. Dawaj. O, dzięki. Aha, mam cię. Nie, nie. Ja, chłopie.
Meow meow.
Co? On nie ma nika. Ciekawe, ile ma tych pucharków. Dużo H P mi zadał. Ja. Dawaj, klikaj od razu gadżet. Gdzie ty strzelasz, chłopie? Co on robi? Dobra, nieważne, to i tak było do przegrania jed-, jedynie. Zaraz osiemset na Stu. Czekaj, chłopie. O, jeszcze Star Drop. Tego otworzę. Ym, Dół, góra, bok, drugi. Epic. Wolałbym sto golda. Ym, tytuł szaleniec. Dawaj, chłopie. osiemset na Stu wbijam. O, dobra, ja nie podjeżdżam Mortisa. Nie chcę grać przeciwko legendarce. Po co sobie marnować pucharki? No i znowu, przeszedł obok Cuba i go nie wziął. Nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. No nie, to jest ta legendarka. YouTube King. Jakby co, to się z nim nie teamuje, tylko nie wiem. Kręcę się, nie teamując się. Dawaj! Ult! Brawo! Teraz on nie ma teammate'a, powinien się nas bać. Odczep się od niego. Sio. Trixie Colette, sio. O. Jakaś Shelly. Ta Shelly ma ulta, to może jej nie będę podjeżdżał. Goodbye. Dawaj, typie, robisz go. O! Bye bye. Bye bye. Teraz pytanie, który z tych dwóch Mortisów ma legendę? Ten czy ten drugi? Bez dwóch Mortisów i każdy z nich gra tym samym skinem. Nie. Nie, typie. Pierwszy ją zabiłem. To było widać. Jest. dziewięćset na Stu. Yy, osiemset. Jeszcze Star Drop. O, jeszcze sto dwadzieścia osiem tego. Dobra, jak go otworzyć?
Dolny róg, oko, oko, buzia, nos. Przynajmniej monety. Dobra, w sumie to pogram jeszcze. Bo chłop umie grać Frankiem. Zaraz mu wbiję, a raczej on wbije ze mną osiemset pięćdziesiąt na Franku. Wystarczy ta runda. Już mam piątą pasę. Chwila. Okej. Hmm. Postaram się wbić diamenta w następnym, albo nawet w tym. W tym sezonie rankingowym. Postaram się wbić diamenta. Udało mi się z tym typem wbić osiemset czterdzieści pucharków na Stu, także jeszcze sześćdziesiąt pucharków i mam odplusowanego Stu. No i zapomniałem wam pokazać tego jedyn-, je-, jedyną osobę, która ma tego, tą sławę.
Line!
Gdzieś tutaj jest. Powinien być gdzieś.
Sand Shroud! Give me some sugar.
Welcome to the rat race.
Sand Shroud!
O, jest. To jest jedyna osoba, która ma taką sławę. Jedyna na całym świecie.
El Primo.
On nie ma, on nie ma. On jest blisko, ale nie ma. Ym, w topce świata też nie znajdziecie nikogo, kto miałby właśnie tą sławę.
Musical mayhem!
Juan Carlos nie ma, nie ma.
Evolution, it must have passed you by.
Pysik też nie ma. Nikt z topki świata nie ma, oprócz jednej osoby. Oprócz jednej osoby, którą jest właśnie ta osoba. Jako jedyna ona ma, ta osoba ma tą sławę.